Witōm wŏs w mojij małej kuchni. Witōm wŏs, kochani. Dzisiej zrobiã ciasteczka göwienka. Dużo ôsōb, parã ôsōb, co miyszkŏ w Niymcach, może już widziało taki tyn przepis z reklamy Sanela, z tyj margaryny. I sie myślã, muszã zrobić, bo to je bardzo, no, bardzo fajne, śmieszne. I już na te göwienka bydymy potrzebować ôkoło, wyjdzie ôkoło 15 sztuk. Bydymy potrzebować tak: 125 gramōw tyj margaryny Sanela, abo możecie Kasia wziōńć, abo takõ innõ specjalnõ margaryna do pieczenia. Także 125 gramōw, 70 gramōw cukru pudru, 180 gramōw mōnki, 30 gramōw gorzkigo kakała. Tu mōm tak gdzieś 3 łyżki stołowe mleka i 30 tych czekoladek takich na oczy, to bydōm na oczy. To sōm te czekoladki take do, no, do pieczenia. Okej. Ciasto je bez jajka, także mōm wrażynie, że to bydzie trocha suche, ale muszã sprōbować. Na razie bez jajka, tak jak w przepisie. I nŏprzōd sie ubija masło z cukrym na kremowo, a potym do tego dōm mōnka i bydymy sie widzieć, jak to zrobiã. Tak, ciasto je gotowe, tak mŏ wyglōndać. Teroz sie weznã tak gdzieś mniyj wiyncyj tyle ciasta, tak gdzieś mandarynka, wielkości mandarynki małej i ôdłożã na bok. To bydzie na oczy. Zrobimy sobie oczy z tego, a do tego dōm kakao i te mlyko. Tak ta masa wyglōndŏ. Trochã je ciapraniō przi tym, jak sie rynkōm robi. Musiała troszka mōnki dodać, bo mi za klejōnce było. Tak gdzieś jedna łyżka dach tukej. I teroz to rozrolujã na taki dugi, dugi wōnż. Abo podzielã sie to.
Ja sie to podziela, nŏprzōd robia sie mniejsze take. Nŏprzōd sie na take plasterki pokroja, a potym jeszcze na cieniutke wuszciki.
Proszę?
Jŏ sie z tych dwōch zrobia sie jedyn, bo to mi je za malutke. Możecie ôczywiście zrobić se wiynksze abo mniejsze, ale patrzcie, żeby były rōwne na blasze, żeby, bo wtedy sie zmiyniŏ czas pieczenia, niy? Niy, żeby były duże i małe na jednyj blaszce. Tak na takõ glizda rozrolować, zawinōńć. Tak, trocha wiynksze, żeby było. I sie zrobimy gōwiynko. Tak to wyglōndŏ. Na blacha dōmy. A potym sie ôczy zrobimy. Mie tu wyszło, czekejcie, 6, 7, 8, 9, 10. Mie tu wyszło 10 sztuk, jedyn synek mu zjŏd surowe już. To tyż w zależności jake sroge robicie, jake małe. Dobra, teroz sie te ôczy zrobimy. Tych ôczōw mach ich miyne glizda. Mach ich miyne. Zrobia sie takõ glizda tyż i ôczy sie zrobia. Na kulki zrobia sie z tego i czekoladki dōm. Tak to wyglōndŏ. Myślã, że bydōm sie te czekoladki trzimać. Jŏ tak zrobiã ze wszyskimi. Tu na blasze. Tak wyglōndajōm moje gōwiynka. Tego białego mi nawet dość zostało. To sie zrobiła take albino. No, teroz to pōdzie do rozgrzanego piekarnika na 190 stopni, gōra, dōł, na 15 minut. Z termoobiegiem, jak fto chce piec, to 170 stopni, tyż tak na 15 minut. Tak wyglōndajōm moje gōwiynka. Zarŏz to sprōbujymy i wōm powiym. Czekej. Moje ôczy sōm suche, ône jeszcze sōm to trocha ciepłe. No. Prōbujymy. Fajnie nawet, co? <laughs> Sōm suche, ja. Nastympny raz, jak bada robić, to dōm jedno jajko i trocha wiyncyj mōnki. Tak, żeby ta kōnsystencyjŏ była tego ciasta, no, sie trzimała kupy, niy? Żeby to było fajnie, fajnie można było rozrolować tak jak tu i to uformować, żeby to sie trzimało. Bo zaś jak bardzij za dużo płynne, to sie te göwienka mogōm rozpłynōńć. Jŏ wōm tu pokŏżã. Te biołe mi sie tu rozpłynyło. Widzicie? Czekej no. Dobra. Sprōbowane. Ktoś mie sie zapytoł, czy bada coś robić na Halloween. To znaczy, to je moja ôstatniŏ propozycyjŏ. Jakoś niy miałach czasu, niy mōm czasu, żeby tak robić te rzeczy. I potym niy ma to tego ktoś jeść, jŏ tak niy bada robić rzeczy, einfach żeby film nagrać. To by było na tyle. Myślę, że wōm sie podobało i do nastympnego razu. Cześć!